Cześć, witajcie widzowie, dzisiaj znowu zagrywam Flag Wars i <laughs> widzę, że już 5-0 wygrywamy. Właśnie jak się witałem, to widziałem, jak ktoś na 5-0 zdobywał punkt, więc ciekawie. No i też dziękuję wam za to, że wbiliście te 100 subskrypcji, bo jest to taki pierwszy, większy cel mój jednak. Bo 50 subów to było taki, nie wiem w sumie co. Taki mniejszy trochę. Ale to 100 subów to już naprawdę, to było coś takiego bardzo dużego. Bo jednak trzycyfrowa liczba to już jest coś. Więc jeszcze raz wam bardzo dziękuję. No i w sumie co? I tyle. Co bym chciał powiedzieć. Okej, chodźmy. Hop, mnie nawet nie widzi. Cyk, pyk i mnie nie ma. O, gdzie ja idę? Czekaj, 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 bo się pogubiłem. Okej. I tu. I jesteśmy już bezpieczni. Okej, jest dobrze. O, <laughs> nawet jest lepiej niż dobrze. Nie wiadomo, co oni by musieli zrobić, żeby wygrać. Okej. No i co? Co jest? A, dobra. Cyk. A ten gdzie strzela? Nie wiem. Dobra, ja sobie idę tu po prostu. Okej, chodźmy. Kto mnie strzela? Proszę mnie zostawić w spokoju. No. I tak ma być. Okej. A ten gdzie strzela? Nie wiem. I się raczej nie dowiem. Dzień dobry. Proszę nie uciekać. No. Ła! Co mnie bijesz? Ła! No co za dziadno?
Tak się nie robi. Idę wrócić i wlać za to, co mi zrobili. A tak nie wolno. Gdzie ten dziad, co mnie zabił? A ty co bomby wysadzasz? Dzień dobry. Witam. Siema. No i cyk, łatwo. Wow. Dobra. Chodźmy tu. Pyk. Dzień dobry. Chodź tu, dziadu. No. O, dobra. Pyk. To jeszcze. Witam. Co mnie bijesz? To mnie strzelasz może. To będzie bardziej pasować, coś mi się tak zdaje. Ła! Zostaw. No co mnie strzelacie? Halo? Ile? 5 na jednego? No tak to już się nie robi. Okej, o, tam są te dziady. No chodźcie, no. Proszę się uspokoić. Dzień dobry. Co mnie strzelasz? No ła! No co dziad? Ja zastrzelę do jego teammate'a, a ten we mnie. No tak to już nie tak to się nie robi. O nie, nie, tak to nie wolno. No i łatwo. O, umarł. No i gdzie jesteście? Ja tam nie idę, bo ja mam pół HP. O! Dzień dobry. Pff, po prostu weszli i zginęli wszyscy. Nie, chciałam Uzi sobie włączyć, ale coś mi nie pykło. Kto jeszcze?
I cyk, i cię nie ma. Ciebie też nie ma. A ty co strzelasz, dziadu? Gdzie ten typ? Pyk. I zwiewam. Nała. Pyk, pyk. I was nie ma. I tak to ja mogę. Tak to ja mogę. Tak to można. Panie, też to Ameryka. A ty co? A ty co? No? Nie podskakuj. O, tam jest ziom. <laughs> Hehe, nie widzi mnie. Wow. Proszę się odsunąć. No. Pana też bym prosił. Bardzo. We. Ale na spokojnie, na spokojnie. No i łatwiutko. Które mam miejsce? Tylko trzecie. Ale skam. Miałem być pierwszy. A to pod tab, to miejsce odkryłem przypadkiem, bo kliknąłem tab niechcący i się wyświetliło. Idę na Wi-Fi, bo tam pamiętam, że grałem. Happy Farm, szczęśliwa farma, dżungla, sieć Wi-Fi. Ja chcę do czerwonych, jak zawsze. No ja chcę, do czerwonych chcę. O, tak lepiej. Okej, chodźmy. I teraz gdzie? Ej, nie wykopali tunelu, ale dziady. Chyba. Nie wiem. Za ile są te bomby? Tools. 15 bomby jest za 300 zł. To mi się nie opłaca. Co ja robię? Ja mam kopać, a nie strzelać. No dobra. Takie życie. Może się kiedyś dokopię. Za jakieś 2, 3, może 4 lata.
No jeny, ile jeszcze? No halo. Dalej nie. Dalej. Dalej. Przecież ja jestem centralnie prawie obok tego. No dalej. Dalej. Ja nie mogę, no. Coś tu jest grubo nie tak. No nie, to już jest szczyt wszystkiego. No dalej. O, wreszcie. Dzień dobry. Nie. I już mnie nie ma. Co oni robią, że ich nie ma tutaj? Oni w ogóle wiedzą, na czym ta gra polega? Bo chyba nie. O, dzień dobry. A tam pan co się kryjesz? Ja pana widzę. Pan się odsuń, nie trafisz mnie i tak. A ja wręcz przeciwnie. Chodź, chodź. Już nie bądź taki skryty. Wow! 3 na 1? To mało sportowe. W sumie nawet nie wiem, czy to jest sport. Nie wiem, po co my o te flagi walczymy, ale niech będzie. Mi tam pasuje. Dopóki mam co nagrywać, to może być. Aha, już tutaj całkowicie zdominowaliśmy wszystko. Proszę się odsunąć. Pan też. Niech pan się uspokoi. A ty gdzie spadasz? Wracaj tu! Proszę nie uciekać. Na pana też przyjdzie kolej. No, proszę nie uciekać, powiedziałem. No. Okej. Na razie to wszystko wygląda tak. Oni do nas idą, a my sobie ich strzelamy. Ciekawie. Aż tu. 1 HP. Challenge.
No nie, ale skam. Dobra, i tak wygrywam 5 minut, a dopiero 5 minut. 5-0 wygrywam, a dopiero 5 minut minęło. Nie wiem, co ten typ robił zamiast brać nam flagi, ale niech mu będzie. Mnie obchodzi to, że coś zarobiłem. Pyk, pyk i już się jem. No, jakim cudem? No, nie wnikam. Nie mam pytań. A, dobra, nie ma ich. Czemu typ się nazywa Oczy Angeli? Dobra, nie mam pytań. A ty co się tu chowasz? No. Jak ich rozgromiłem. Byli i ich nie ma. Magia. Mieczka. Czemu nie wszedł pod mój celownik? Żebym go mógł zastrzelić. Nie wiem, nie rozumiem tego typa. 9-0, 9 minut jeszcze zostało. Czyli jakieś 18-0 powinniśmy prowadzić. Około. Bo możemy jeszcze bardziej. Dobra, idziemy. I zaraz nie będziemy prowadzić na 18-0. Które mam miejsce? Czemu ten oczy Angeli jest lepszy ode mnie? Jakim cudem? Jak ja zrobiłem 29 killi. I bez śmierci 11 zrobiłem. Nie wiem. Coś tu jest grubo nie tak. Może dlatego, że on mniej razy zginął, ale to nie ma sensu. O, już wyprzedził ktoś. Dead Roll Master, coś tam, coś, nie wiem. Czekaj, weź to, bo tam jakiś dział był, chociaż nie to wezmę. Gdzie ten dział uciekł? Jest tu kto? Dzień dobry.
Okej, ładnie. Ile masz tego streaka? 16, co jest? Ej, co jest? Nie, to już jest nie fair. Przecież to nie ma sensu. Dobra, nie mam pytań. Ej, ten typ z minigunem ich wykosił. To chyba było z czterech, a chłopik po prostu wykosił tym minigunem. Ej, ukradli nam flagę jakiś dziad, bo był ten dźwięk taki. O nie! Tak nie będziemy się bawić. A to co ty próbujesz, chłopie? Ała! Aha! Czyli bomba może... Bomba zadaje obrażenia. O, co to? Zabij 51 graczy. Ale to jest prosty challenge. 13 do 1, dobra. Jak to do jednego? Co? Do jednego? O nie, tak to się nie bawimy. Dzień dobry. Do widzenia. Proszę iść spać. No. I nie wstawaj. No, no co za dziady, w bezpiecznej strefie sobie siedzą. No nie, tak się nie bawimy. Tak nie wolno. Oczy Angeli. Czemu ławczysz? Nie no, ale to jest nie fair. Co? A, dobra. Gdzie ten dziad? Gdzie on polazł? Gdzieś poszedł, dobra, mniej. Pewnie już go kilnęli po prostu. No nie, miecz mi... A nie, to nie mój. To ja. Wow!
Hop, siup. I od tyłu hopa. Ej, ale idźcie, musimy wygrać te 18-0. Czemu tylko 13? No nie, no przecież to mi 1 HP, gościu. Co za typ. Dzień dobry. No nie, no ty dziadu, chodź tu. Chodź tu, powiedziałem. Bo ja chyba dostaję. Bo... Co za typ? Nie, no to już tak nie wolno. No co? Kiedy? 13-2. Kiedy oni ten drugi punkcik sobie zdobyli? Ja nie mogę, jakim cudem? Bo nie rozumiem. Ale dalej jestem drugi. To chyba nie o to chodzi. Jak to jest najlepsze. Ale bez sensu. Co ty myślisz, że masz jakąś kill aurę? Że będziesz mnie tyłem bił? To nie Minecraft, że cheaty sobie pobierzesz. <laughs> Jak to wygląda? Okej, chodźmy. O nie, oni zaczęli już jakoś atakować nas. Jakoś. Podkreślam, jakoś. Wcześniej to nas w ogóle nie atakowali. O ty dziadu! No nie! Aha, bo on ma minigana! A skąd ty się tam minigana wyczasnął? Ja też chcę. Za ile był minigun? Guns. Minigun. O panie. To mnie tak trochę bardzo nie stać. O ty dziadu. Co ty tam sobie stoisz? Czekaj, typie! Ja cię obronię! A nie, bo ja mam flagę. To może lepiej ja ucieknę. Dobra, lecimy 14-2. Miało być 18, a będzie, nie wiem, 14 czy tam może 15. Nie fair. Bo jakiś gościu przytrzymywał flagę. Dlatego. Dobra, może jednak zdążymy jeszcze to odrobić. Dobra, na razie ich kosimy jak chcemy. Mi pasuje. Nie. Mieliście flagę i już jej nie macie. Nie rozumiem was. Dobra, to wykopię, żeby było łatwiej strzelać.
No nawet gość jakiś kilnąłem. 16-0. Lecimy to 18. Może jeszcze zdążymy. No zdążymy chyba. Chodź tu, dziadu. No wracaj tu! Co mi kółeczka jakieś robisz wokół? Tego. No tego, drabiny, o. Mówić nie umiem. Dzień dobry! No nie, co dziad? Nie robi się tak. O nie, o nie. No nie, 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 minuta, szybko, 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 panowie, szybko! Musi być to 18. Co ty, gościu, kopiesz? Lecimy! Dobra, jeszcze zdążę! Lecimy! Zdążymy! 18 do 2. Dobra, jest. Udało się to 18 dobić. Może nawet 19. O, misję jakąś zrobiłem w ogóle, ale to za chwilę. Chociaż nie, tam za chwilę. Co teraz dopiero? A, w jednej rundzie zabierz 6 flag. Okej, nie wnikam. Znowu? Okej. Bo mnie prawie wysadzili dziady jedne. Nie rozumiem jakieś kamikaze. Znowu są. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 22, 2, 1, 0. Koniec! Wygraliśmy. Dawaj, dawaj, dawaj! No nie, nie zdążyłem go killnąć, ale się... Dobra. To ja już będę się z wami żegnał, widzowie, więc co jeszcze mogę powiedzieć? Hej!